Witam Was z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na recenzję Samsung Galaxy Tab A z ekranem o przekątnej 9,7 cala. No i sam tablet testowy, jaki do mnie dotarł, jest wersją LTE, tak więc tutaj możemy sobie włożyć kartę microSIM i również nie korzystać, można powiedzieć, że z sieci Wi-Fi, a właśnie z sieci LTE. Na początek może przyjrzyjmy się samemu wykonaniu urządzenia. No i tak naprawdę jak na średnią półkę jest bardzo dobrze. Przede wszystkim dlatego, że zastosowano tutaj dość ciekawe tworzywo sztuczne, dość ciekawe jeśli chodzi o swoją jakby fakturę, ponieważ pod palcem można powiedzieć, że jest to takie tworzywo szorstkie dla naszej dłoni. No i co to nam gwarantuje, to na pewno pewny chwyt urządzenia w naszej dłoni, no i to, że jakieś większe zabrudzenia, a także zarysowanie tutaj nie powinny powstawać. To, co możecie również zobaczyć tutaj w prawym górnym, a także dolnym rogu, to takie otwory znane już z Samsung Galaxy Tab S. No i tutaj to oznacza, że możemy sobie bez problemu tutaj podpiąć oryginalny pokrowiec, jakim jest book cover. No i co do samego koloru również chciałbym się odnieść. Wersja testowa jest w takim właśnie czarno-szarym kolorze. No i trzeba przyznać, że to naprawdę wygląda bardzo fajnie i bardzo elegancko. No i ten kolor bardzo wpadł w moje gusta. Co do ramek urządzenia, tutaj również ta klapka, oczywiście niezdejmowalna, nachodzi tutaj na ramkę, a także z przodu znajdziemy tego typu ramkę z tworzywa sztucznego, która jest, można powiedzieć, że tutaj dookoła ekranu umieszczona. Tak więc tak to właśnie wygląda. Należy pochwalić producenta również za samo spasowanie tutaj przycisków funkcyjnych, no i trzeba przyznać, że one tutaj naprawdę bardzo pewnie leżą w obudowie, jakiegoś większego luzu tutaj nie można dostrzec. No i również pod tymi przyciskami znajdziemy slot na kartę microSD i tutaj warto dodać, że możemy sobie umieścić tutaj kartę nawet do pojemności 128 GB, a także możemy sobie tutaj umieścić właśnie wspomnianą wcześniej kartę microSIM. Na przodzie znajdziemy, wydaje mi się, że to jest szkło, przynajmniej tak to pod palcem czuć. No i tutaj na dole znajdziemy przyciski nawigacyjne, czyli przycisk ostatnio otwartych aplikacji, przycisk Home, a także przycisk wstecz. U góry znajdziemy logo producenta, a także czujniki światła, a także kamerę przednią o matrycy 2 megapikseli. Niestety, co do samego wykonania, muszę Samsungowi tutaj odjąć za same ramki, które są umieszczone dookoła urządzenia. No i wydaje mi się, że szczególnie u góry, a także na dole te ramki są po prostu zbyt duże, przez co fizycznie urządzenie również zostało powiększone nieproporcjonalnie do tego, jaką przekątną ekranu posiada.
No i właśnie kiedy już wspominamy o ekranie, tutaj warto wspomnieć właśnie o tym elemencie urządzenia. No i w Samsung Galaxy Tab A 9,7 cala może się właśnie pochwalić ekranem o przekątnej 9,7 cala. No i tutaj trochę kontrowersji się nasuwa, jeśli chodzi o same proporcje tego ekranu, ponieważ tutaj znajdziemy proporcje 4:3. No i dla niektórych osób oczywiście może się to okazać zaletą, niestety dla mnie jest to w pewnym sensie wada. Zacznijmy od tego, że przy tym formacie ekranu, czyli 4:3, urządzenie jest fizycznie dość szerokie, przez co no naprawdę jest prawie niemożliwym objąć tablet za pomocą jednej dłoni, kiedy to na przykład w Galaxy Tabie S nie stanowiło to problemu, przynajmniej w wersji 8,4 cala. No i to mi się już od początku tutaj niestety nie spodobało. Te proporcje również odzwierciedlają swoje istnienie, można powiedzieć, że przy oglądaniu filmów, ponieważ no, zazwyczaj lepiej filmy, przynajmniej dla mnie, ogląda się w formacie 16:9, właśnie w tabletach z formatem 16:9. Również muszę ponarzekać, jeśli chodzi na ekran, na jego rozdzielczość, ponieważ tutaj znajdziemy stosunkowo niską rozdzielczość 1024 na 768 pikseli. No i tak naprawdę przy ekranie 9,7 cala wydaje mi się to rozdzielczością niedopuszczalną, ponieważ zagęszczenie pikseli tutaj wynosi tylko 132 piksele na cal. No i to w zasadzie odzwierciedla się wszędzie, w każdym elemencie interfejsu systemu możemy dostrzec poszarpane czcionki, no i ten ekran po prostu nie jest ostry. Wyświetlacz został wykonany w technologii TFT, co również nie gwarantuje nam jakiejś niebotycznej jakości kolorów, natomiast z tego co zauważyłem tutaj, jeśli chodzi o odwzorowanie kolorów, tak naprawdę nie ma się do czego przyczepić, plus za naprawdę dobrą głębię czerni jak na ekran TFT. No i wszelkie kolory naprawdę są dość żywe i również kąty widzenia stoją na dość wysokim poziomie. Przejdźmy sobie może do czasu pracy na baterii. No i Galaxy Tab A może się pochwalić baterią o pojemności 6000 mAh. No i trzeba przyznać, że to jest naprawdę dość sporo. No i również ten rozmiar, ta pojemność baterii sprawdza się na co dzień. Jeśli chodzi o pracę urządzenia na samej sieci Wi-Fi, tutaj naprawdę było bardzo, bardzo dobrze, ponieważ spokojnie uzyskałem aż 6 godzin na podświetlonym ekranie, co wydaje mi się naprawdę wręcz genialnym wynikiem jak na tablet i tutaj spokojnie może nam posłużyć na przykład przez 2 dni albo taki pełen, mocny dzień użytkowania. Jeśli chodzi o czas pracy na sieci LTE, tutaj było troszeczkę gorzej, jak to zwykle bywa przy włączonej transmisji danych, natomiast wynik 4,5 do 5 godzin nadal wydaje mi się naprawdę bardzo dobrą wartością. No i trzeba przyznać, że bateria tutaj jest jedną z najmocniejszych stron Galaxy Tab A.
Przechodząc do systemu, w Galaxy Tabie A znajdziemy już Androida Lollipop w wersji 5.02. No i jak możecie zobaczyć, tutaj nakładka została przeniesiona na tablet z Samsunga Galaxy S6. No i tutaj tak naprawdę bardzo dobra jest zaleta właśnie tej nakładki, przez to, że właśnie pochodzi ona z Samsunga Galaxy S6, ponieważ tak jak Wam mówiłem w recenzji S6, ta nakładka została w dość taki dobry sposób odchudzona. Co do samych podzespołów, jakie tutaj znajdziemy, to na pewno 2 GB pamięci RAM znajdują swoje odzwierciedlenie w pracy urządzenia. No i trzeba przyznać, że tutaj w większości sytuacji nie miałem problemów z płynnością urządzenia. Zazwyczaj wszelkie animacje były naprawdę bardzo płynne i tablet działał bezproblemowo. Co do samego procesora, to jak możecie zobaczyć, mamy tutaj Snapdragona 410, czterodrdzeniowy o taktowaniu 1,2 GHz, no i układ graficzny to jest Adreno 306. No i z tego, co zauważyłem, w takich no już naprawdę bardzo, bardzo wymagających grach można dostrzec jakieś lekkie tam spowolnienia, natomiast w większości gier, jakie tutaj sobie testowałem, tablet sprawiał wrażenie naprawdę bardzo płynnego odwzorowania wszelkich animacji w tych grach i naprawdę pod tym względem było tutaj bardzo dobrze. No i tak jak Wam powiedziałem, sama płynność pracy Galaxy Tab A robi tutaj bardzo pozytywne wrażenie, no i tak naprawdę urządzenie w większości sytuacji działa naprawdę bezproblemowo. Z ciekawszych funkcji, jakie mi się tutaj spodobały, to na pewno należy zaliczyć to, że mamy takie minimalizowanie aplikacji. To znaczy, że jeśli jesteśmy tutaj sobie w przeglądarce internetowej, możemy sobie w tenże sposób zmniejszyć okno tej przeglądarki. No i to mi się naprawdę bardzo podoba. Funkcja znana już z Samsunga Galaxy Note 4 i naprawdę jest ona dość wygodna przy używaniu nawet dużej ilości aplikacji. Okno możemy sobie dowolnie przesuwać, maksymalizować, minimalizować, a także zamknąć zupełnie. Minimalizacja też polega na takiej fajnej formie, czyli mamy takie jakby pływające powiadomienie z otwartą aplikacją i w dowolnym momencie możemy sobie na nią kliknąć i jesteśmy do niej przenoszeni. W Galaxy Tabie A również nie mogło zabraknąć multi-window, czyli możliwości uruchomienia kilku aplikacji na jednym ekranie. To również zasługuje na pochwałę. Z funkcji znanych z Samsunga Galaxy S6 zauważyłem, że mamy tutaj funkcję Smart Manager. No i to jest, można powiedzieć, że taka aplikacja, która bierze do kupy, że tak powiem, wszelkie informacje o naszym systemie, czyli stan baterii, stan użytej pamięci wewnętrznej, stan pamięci RAM. No i tutaj możemy z tego poziomu sobie wyczyścić na przykład pamięć RAM. Tak więc to jest dość ciekawy program. No i również przy tablecie zasługuje na pochwałę pełen pakiet aplikacji od Microsoftu, czyli Word, Excel, PowerPoint, OneNote, Skype i dodatkowo w OneDrive dostajemy na start 100 GB do wykorzystania, tak więc naprawdę jeśli chodzi o tutaj wsparcie różnych aplikacji, jest pod tym względem bardzo dobrze.
Przechodząc do aparatu, znajdziemy tutaj aparat o matrycy 5 megapikseli. No oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że jest to tablet, tak więc wydaje mi się, że tutaj nie wiadomo jakiej kamery, nie mamy się co spodziewać. Natomiast z tego, co zauważyłem, jeśli chodzi o robione zdjęcia, jest całkiem dobrze jak na 5 megapikseli. Przede wszystkim zaskoczyło mnie to, że urządzenie dość szybko potrafi złapać ostrość na danym punkcie. No i również migawka jest całkiem szybka, zdjęcia naprawdę są w dość szybki sposób wykonywane. No ale tak jak Wam powiedziałem, jeśli chodzi o jakość tych zdjęć, no niestety są przeciętne, więc to trzeba brać pod uwagę przy właśnie zakupie tabletu, ponieważ tutaj zazwyczaj kamer dobrych nie dostajemy. Tutaj zdjęcie robione na zewnątrz, jak możecie zobaczyć, no reprodukcja kolorów jakoś sporego wrażenia nie robi, jak i ostrość tych zdjęć też no niestety nie powala, tak więc uważam, że robione zdjęcia po prostu są tutaj przeciętne, jak to zwykle bywa w tabletach. Sama aplikacja aparatu dość ergonomicznie zaprojektowana, jak to zwykle bywa dla Samsunga. Możemy się przełączyć na przednią kamerę. Możemy sobie tutaj wybierać pomiędzy trybami, czyli panorama, seria zdjęć, upiększanie twarzy, dźwięki, obraz, a także sport. W kwestii ustawień tutaj możemy sobie przejść rozmiar zdjęć tył i tutaj domyślnie są ustawione zdjęcia w formacie 4:3. Nagrywanie filmów tutaj maksymalnie w rozdzielczości 720p. Dodatkowo możemy sobie włączyć tutaj geotagging oczywiście oraz linie siatki, które będą pokazywane tutaj domyślnie na ekranie, dzięki czemu będziemy mogli sobie lepiej wykadrować nasze zdjęcia. Dobra, tak więc jeśli chodzi o samą recenzję Galaxy Tab A, to będzie na tyle. Co muszę Wam powiedzieć, to pomimo tego, że nie spodobał mi się tu ekran, jak i jego proporcje, jest to tablet ze średniej półki, którym warto się zainteresować. Przede wszystkim dlatego, że naprawdę posiada bardzo dobry czas pracy na baterii. Tutaj spokojnie cały dzień dość solidnego użytkowania bez problemu Galaxy Tab A wytrzyma. To, co mnie również zaskoczyło, to naprawdę świetny poziom płynności działania urządzenia i tak naprawdę w poprzednich tabletach Samsunga ze średniej a bądź niskiej półki, no niestety poziom działania pozostawiał wiele do życzenia, a tutaj naprawdę, jeśli chodzi o płynność, nie ma się do czego przyczepić. No i również wydajność urządzenia jest na całkiem dobrym poziomie jak na średnią półkę. I tak naprawdę jedynym elementem, który mi się tutaj najmniej spodobał, jest to ekran, zarówno jego proporcje, a także rozdzielczość. Dobra, tak więc w samej recenzji Galaxy Tab A to będzie na tyle. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego urządzenia, to śmiało jeszcze je zadawajcie w komentarzach poniżej. Tymczasem się z wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.
Still offering to the drilling machine.